Tym razem nie jesteśmy w miejscu, z którego rozpoczęliśmy naszą wycieczkę. Jesteśmy na Puławce, pięćset siedemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza, a przed nami szlak zielony, Hrendówka. Dziś z nami Renata i Waldek. Początek maja to okres kwitnienia tarniny. Kiedy na obszarze dołów jasielsko-sanockich całkiem już rozkwitła, na Pogórzu Bukowskim zaczęła kwitnąć, ale na wierchach Beskidu Niskiego nie ma jeszcze śladu pięknych, śnieżno-białych kwiatów. Za to kwitną już dzikie czereśnie, niektóre jabłonie, wiele drzew rośnie po prostu w lesie, który kiedyś był podwórzem domostwa bądź sadem. A buki mają cudowne, jasnozielone młode listki, będące wręcz symbolem najświeższej zieleni. Tymczasem na tle jasnej zieleni buków i bieli kwiatów tarniny w oddali majaczą czarne igły jodeł o srebrnych pniach. Trawa całkiem już jest zielona, soczysta i musicie uważać na kleszcze. Nie ma co panikować, ale dobrze jest spryskać się środkiem zniechęcającym kleszcze i inne owady, a po wycieczce wzajemnie się pooglądać. Ja mam przy sobie tak zwane lasso, czyli malutki przyrząd z pętelką do chwytania kleszcza. Może kiedyś się przyda. W Beskidzie Niskim nie ma wielu kleszczy, gdyż środowisko jest tu wciąż jeszcze dość różnorodne i zrównoważone biologicznie. Ale uważać trzeba, nawet po to, by mieć zwyczajnie spokojne sumienie. Zalesione wzniesienia odgałęzień Bukowicy cudownie majaczą w tle swoimi krzyczącymi wiosną kolorami. Aż żal ruszać dalej. A oto łąki przed samą Wolą Sękową. Jest tak cudownie, że wcale nie chce się stąd wyjeżdżać. Jesteśmy w Woli Sękowej. Przed nami Uniwersytet Ludowy. To właśnie tu niegdyś miałam uczyć się pisania ikon. Za nami góra Tokarnia. Miałam zdobywać ją kiedyś, dzisiaj rozpocznę. A wokół cudowne świątki. Piękna pogoda. A tam dalej Renata z Waldkiem robią fotografię. A już niebawem ogród wodny. Jesteśmy w ogrodzie wodnym. Spójrzcie, jak wokół pięknie. Magnolie, rozkwitające się tulipany, kaczeńce, niebawem już maki. Obok wiele stawów, jeden koło drugiego, a co jeden to piękniejszy. A przede mną Jeden z ciekawszych, bo w wodzie odbijają się maki, nieopodal kaczeńce, a to wszystko to praca jednego człowieka, człowieka z pasją, który dokonał tak cudownych, wyjątkowych rzeczy i pielęgnuje je, co widać. Warto tu być i zachwycić się, choć na chwilę. Jaki ten motyw, tą magnolię, patrzcie tam, jak ona tu...
To już zrobiliśmy.
Tak? Mhm. Pięknie. Ostatni widok w kierunku Bukowicy, a za chwilę już jedziemy na przełęcz pod Tokarnią. Jesteśmy, jesteśmy na Tokarni, siedemset siedemdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. Spójrzcie, za mną Bukowsko i Pogórze Bukowskie. A przede mną, przy dobrej widoczności, widać Tatry. Dziś nieco za mgłą, ale niejednokrotnie widziałam je. Z przełęczy pod Tokarnią mogliśmy skierować się wprost na Bukowicę i dalej do Puław Górnych. Ale by ominąć błoto, które lubi zalegać na wilczych budach, wybraliśmy wariant podróży trochę naokoło, dość nową zakładową drogą leśną w kierunku Wisłoka Wielkiego, przez jedną z odnóg słynnej Doliny Izwór. Wilcze Budy to bardzo atrakcyjny teren pasma Bukowicy. Jest też tutaj szereg miejsc wartych zobaczenia, a i sam zabłocony szlak trochę wydłuża czas i wymaga większej uwagi, ale jest bardzo piękny i rowerowo zróżnicowany. Z kolei opadająca dość mocno w dół droga do Doliny Izwór jest szalenie wygodna i można było po prostu podziwiać piękną wiosenną przyrodę. Największe wrażenie robi tutaj ogrom jodeł, które odcinają się od jasnozielonych na początku maja bukowych liści, czernią swoich dorodnych igieł. Jest też całe mnóstwo młodych jodeł. Po prostu kraina choinek. Jadąc przez Dolinę Izwór stwarzamy sobie szereg bardzo interesujących możliwości rowerowania z opcją wyskoczenia przez Moszczaniec nawet do dość odległego w dzisiejszej konwencji wycieczki rezerwatu Źródliska Jasiołki.
Można by też było pojechać do cerkwi w Wisłoku Wielkim i stamtąd bezkresnymi łąkami na Wachalowski Wierch albo do Wiaty sześćset dziewięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza, gdzie możemy wybrać drogę do punktu startowego naszej wycieczki z restauracji Amadeus w Puławach Górnych, ponoć najlepszej na całym głównym szlaku beskidzkim, albo krócej przez Bukowicę, albo przez Bukowicę i Puławy Dolne, jest taka nowa ciekawa stokówka, albo przez Darów, Surowicę i Wernejówkę, nawet jeśli jest sucho, albo przez Darów, Surowicę i Polany Surowiczne, przełęcz sześćset pięćdziesiąt osiem metrów pomiędzy Polańską Górą a Jawornikiem, to, to trochę naokoło. Można jeszcze bardziej naokoło przez Jawornik i Wisłoczek. Co kto woli. Do osiemdziesięciu kilometrów powinno starczyć Ci prądu przy rozsądnym wybieraniu natężenia wspomagania. Możesz też mieć ładowarkę, na przykład w pokrowcu przy kierownicy i naładować baterię, na przykład w Wisłoku Wielkim. Albo możecie poprosić o zaaranżowanie wyprawy przez mobilną wypożyczalnię. Otrzymacie zbilansowaną, różnorodną propozycję nawet dla większej grupy i odpowiednią do różnych preferencji i możliwości zróżnicowanych uczestników wycieczki. Serio. Połączenie doładowania baterii z posiłkiem to całkiem dobra opcja. W każdym razie oszczędzająca czas. A tymczasem podziwiajmy piękne lasy produkcyjne Nadleśnictwa Rymanów, pamiętając, że bez gospodarki leśnej nie będzie dróg i trudniej będzie przebywać w lesie i podziwiać przyrodę. Trudniej też będzie o ludzi rozumiejących, że las wymaga zabiegów, hodowli lasu i szacunku dla przyrody.
Wiata sześćset dziewięćdziesiąt cztery. A przede mną Renata i Waldek. Mają się dobrze, ale dzień powoli idzie spać, a my zbliżamy się do miejsca, z którego wystartowaliśmy. Jesteśmy już prawie na miejscu.
Teraz podróżujemy już po łąkach ośrodka narciarskiego, a nawet nad tymi łąkami byś zobaczyła, zobaczył, że można również wybrać wariant zjeżdżania rekreacyjnego po łąkach ośrodka narciarskiego. Albo pojeździć pięknymi ścieżkami leśnymi i łąkami, które zimą służą narciarstwu zjazdowemu i pieszemu. A dlaczego nie skorzystać wraz z rowerem z kolei krzesełkowej? Do godziny dziewiętnastej macie czynną restaurację z bardzo porządnym jedzeniem w normalnej cenie. Jest też świetny obiekt przy górnej stacji kolei krzesełkowej z czaderskimi widokami, z przeszklonej wokół sali restauracyjnej, z pianinem i innymi atrakcjami na miejscu.
Można też wybrać się w kilka ciekawych punktów w okolicy Puław Górnych. Najbardziej oczywiste miejsca to tak zwane Olzy w Rudawce Rymanowskiej, czyli odkrywka fliszu karpackiego w formie urwistej ściany skalnej o wysokości kilkudziesięciu metrów z bardzo ciekawą historią geologiczną rzeki Wisłok. Oraz Centrum Kardynała Wojtyły w Pastwiskach. Obiecuję, że będzie to dla Ciebie osobisty, bliski kontakt z samą osobą i myślami świętego Jana Pawła drugiego. W pobliżu przepiękny maleńki kościółek w Pastwiskach z darami od papieża i niezwykłą historią. Warto też odwiedzić wodospad w Wisłoczku i pokręcić się w pobliżu samej rzeki Wisłok albo podjechać dwa kroki dalej nad Jezioro Sieniawskie. Koniecznie musicie podjechać wygodnie na górę Polana z pięknym widokiem oraz na Puławkę, od której zaczynaliśmy dzisiejszą wycieczkę. A teraz już pędzimy na pyszną zupę jarzynową, bo nie tylko pomidorowa jest tutaj najlepsza na świecie. Do zobaczenia!